Cześć kochani, witam 2 dni po Święcie Niepodległości. Zobaczcie, ta suma obok mnie, duża, prawda? No cóż, jej właścicielem jest tenże pan, który stoi tutaj też obok mnie, tak? Czy ten pan kojarzy wam się z... Znaczy nie pan, tylko ekspresja, którą sobą reprezentuje. Czy nie kojarzy wam się z czymś z przeszłości, z pewnymi obrazami, które są dość niepokojące? Popatrzcie na jego gesty, popatrzcie na jego twarz, popatrzcie na jego to, co ma na rękawach. A ci panowie, czy nie wydaje wam się, że zbyt prześmiewczo to wygląda, zbyt karykaturalnie? W końcu Święto Niepodległości jest jednak takim świętem, w którym owszem, powinniśmy się cieszyć, powinny rodziny z dziećmi radować się faktem, że we wszystkich aspektach dana jest nam wolność, którą sobie sami wywalczyliśmy, ale czy powinno to tak wyglądać? To jest taka moja wątpliwość. Mnie to tak nie bardzo leży. Popatrzcie teraz na obraz Warszawy. No często to widzimy też obrazki z 1 sierpnia. Wtedy to jakoś inaczej, konotacje są inne. Tutaj budzi to we mnie trochę niepokoju. Taki obraz Warszawy, no bo być może, że nagle jakaś raca wpadnie komuś do mieszkania albo ktoś dostanie po głowie ławką, prawda? No, Tak, takie mamy skojarzenia. A nie wiem, czy pamiętacie, czy znacie na pewno ze szkoły taki wiersz Norwida. Zresztą na niego powołał się niedawno pan redaktor Orłoś, którego serdecznie pozdrawiam. Ale wiersz mówi o tym, znaczy Norwid mówi o tym, że gdyby nawet mi powróz założono na szyję, to dalej będę skrzypiał, takim skrzypiącym głosem będę wołał i krzyczał, że my to jesteśmy beznadziejnym społeczeństwem, ale wspaniałym narodem. I teraz, jakie jest rozróżnienie między społeczeństwem a narodem? Społeczeństwo to jest pewna struktura, która kieruje się pewnymi prawami i regułami i ich się trzyma na zasadzie wspólnotowości, prawda, umownej, a naród, no to są więzi krwi, to jest historia, to są geny, to jest mniej, to jest bardziej abstrakcyjne, mniej definiowalne, prawda? To są nasze symbole narodowe, to jest wszystko to, czym my Polacy tak chętnie się karmimy. No ale W wierszu swoim Norwid rozróżnia te dwa pojęcia. No bo narodem jesteśmy bardzo ciepłym, wspaniałym narodem. Popatrzcie znowu na Warszawę. Pełna światełek. Te światełka widzieliśmy i dla Izy, i w obronie praworządności, i w obronie kobiet, i w różnych takich ważnych momentach w czasie pogrzebu prezydenta Adamowicza, prawda? Te światełka my wtedy jako naród, jako całość, jako jedność zjednoczeni potrafimy w ciszy te wspaniałe, symboliczne, pełne pokoju światła zapalić. Czy te chorągwie, no zobaczcie ten las wspaniałych biało-czerwonych chorągwi, no aż serce się kraje, aż po prostu tutaj my na emigracji, no to chętnie się nawet owijamy czasem, jak jesteśmy w ambasadzie, w te biało-czerwone sztandary i no chcemy być blisko, no jest nam to bliskie, bliskie naszemu sercu, no bo to jest nasza narodowa więź. Natomiast społeczeństwo to już jest coś innego. Społeczeństwo to tak jak powiedziałam, to jest tak, jak gdyby to była organizacja, w której każdy ma swoją funkcję, każdy ma swoją rolę i która oparta musi być na sprawiedliwości i praworządności, wolności i demokracji, prawda? I nie na tym, żeby życzyć sobie, żeby utopić się w łyżce wody, prawda? Więc a na tym, żeby jako społeczeństwo, jako wspólnota się posuwać jak najdalej i osiągać wyżyny. I tutaj nam tak czegoś tam jednak brakuje, bo popatrzcie teraz na ten obrazek. Ja nie jestem z PO, nie jestem zakochana w polityku Donaldzie Tusku, ale uznaję jego wartość jako polityka światowego, w końcu przewodniczącego Rady Europy, w końcu dawnego premiera Polski. I nagle co widzę? Jest jego podobizna palona. Mówimy o Dniu Niepodległości. Teraz pamiętam obrazki również sprzed paru lat, kiedy wieszane podobizny były europosłów na szubienicach w Łodzi chyba. Słuchajcie, i to jest właśnie już nie wspólnota narodowa, to już są te kontrowersje społeczne, to są już te takie animozje społeczne.
Czy nie powinniśmy się zjednoczyć jako społeczeństwo, a nie tylko jako naród, który lubi zaśpiewać hymn narodowy i otaczać się biało-czerwonymi flagami? Poczytajcie tego Norwida. Chcę wam tylko powiedzieć, że Tusk wysłał list do przywódców krajów europejskich z prośbą o obronę granic Unii Europejskiej, bo być może my zapominamy o tym, bawiąc się tak racami w wojenkę, że jednak to niebezpieczeństwo ze strony Łukaszenki i jego pracodawcy prawdopodobnie może być gorsze w skutkach niż nam się wydaje i jednak będziemy potrzebowali tej wspólnoty europejskiej. Oby tak nie było, ale może tak być. Taka była treść listu pana Tuska, jak również, żeby organizacje pomocowe mogły być w tym rejonie. Nie wiem, naprawdę nie wiem, czy powinniśmy być zadowoleni z tego. Niezależnie od tego, jakie, kochani, macie przekonania polityczne. Podkreślam, niezależnie od tego, czy ten obrazek palenia podobizny kogokolwiek nie przypomina czasów najgorszych i czasów, których nie chcemy, żeby powróciły. A może chcemy. I jako społeczeństwo musimy sobie na to dać odpowiedź. Nie jako naród. Zobaczcie, mam dres z Feniksem. No, jest to symbol tego, Feniks, że można się wznieść z popiołów. Słuchajcie, użyjmy szarych komórek. Może jest jeszcze czas, a na pewno, na pewno warto.